Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie w karcie Rady Dnia na 8 lipca, poniedziałek. Dzisiaj mamy kartę Rady Dnia z Tarota, mamy kartę z księżycologii jako dodatkową wskazówkę, a także co ta osoba myśli lub co chciałaby Ci powiedzieć. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, natomiast tutaj dzisiaj wyłożyłam trzy opcje, trzy kryształy, zatem wybierzcie proszę sobie jeden. Możecie każdy kryształ wobec innej osoby, może być i tak. Są po dwie karty wyłożone. Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Klasycznie, słuchajcie, zawsze od barana do ryb, więc nie robię czasówkę, możecie śmiało znaleźć swój znak. A tymczasem zaczynam. I baran na dziś. Pierwsza rada, pokaż światu swoje prawdziwe ja. Baranku, ja wczoraj zaczęłam robić tygodniówkę, której nie udało mi się w ogóle <laughs> zrealizować, bo dzień okazał się trochę szalony. Natomiast też wyjęłam pierwszą kartę z księżycologii dla Was i dokładnie ta sama karta się pojawiła. Zatem to jest dla mnie już informacja, aby nic nie udawać, aby być osobą autentyczną, aby odważyć się być sobą. I ja wiem, że barany to odwagę mają, ale być może w ostatnim czasie coś udajecie, albo nie chcecie czegoś pokazać, albo po prostu gdzieś tak stłumiliście swoje prawdziwe ja, że sami już nie wiecie, kim jesteście. Zatem tutaj ta karta nawołuje do autentyczności, do tego, żeby pokazać swoje dziwactwa i być z tego dumnym. Jeżeli chodzi o tarot, piątka kielichów na dziś. Może Wam taki troszkę towarzyszyć nastrój dzisiaj nostalgiczny, jakiś smuteczek, brak energii być może. Niektórzy mogą powracać do przeszłości myślami. Może pojawić się w piątce kielichów rozdrapywanie ran. Ja zazwyczaj w tej karcie, nie patrząc co jest tutaj napisane, radzę, żeby nie utknąć w tym punkcie, bo w piątce kielichów bardzo łatwo utknąć. To jest karta, która pokazuje nam bardzo często, że my rozdrapujemy dawne rany, że nie potrafimy skupić się na tym, że właściwie to nie jest koniec świata, tylko wręcz wchodzimy w taki nastrój smutny i się gdzieś tym pławimy. Natomiast, no nie bez powodu wzięłam tę talię, a tutaj jest napisane, ruszysz przed siebie, kiedy czas będzie właściwy. Zatem powiedziałabym tak, jeżeli jest jakiś smuteczek, jest, nie wiem, jakieś nieprzyjemne odczucie, dyskomfort emocjonalny, psychiczny, poczucie, że przeszłość nie puszcza mnie dalej, to powiedziałabym, nad tym się trzeba pochylić. Te uczucia trzeba uznać. Pokaż światu swoje prawdziwe ja, czyli też uznać te uczucia, tak? Nie walczyć z tym, nie tłumić, nie udawać, przepracować ten smutek, pozwolić sobie na jakąś taką żałobę emocjonalną i ruszyć się, kiedy czas będzie właściwy, bo najzwyczajniej być może to nie jest ten moment. Zatem tutaj może być też tak, że niektórzy są już gotowi zamknąć jakiś okres żałoby, że już wiecie, że czas ruszyć dalej, że to nie jest ten moment. No to super, to jest to, doszliście do tego, jesteście w zgodzie ze swoimi emocjami, uczuciami, wiecie, że to jest Wasz moment. A jeżeli jednak są tutaj osoby, które powątpiewają, bo czują jeszcze jakieś przytłoczenie z emocji, uczuć nieprzepracowanych, to to nie jest ten moment, zatem nie zmuszajcie się, bądźcie autentyczni, szczególnie jeśli chodzi o Wasze uczucia. Byk na dziś. Pierwsza karta, która się pojawia dla Was, to przepracuj swoje lęki. Macie tutaj nów księżyca w Skorpionie, co jest Waszą opozycją, Skorpion. Zatem tutaj należałoby się gdzieś tam pochylić nad tym, co głęboko w psychice drzemie i nie pozwólcie na to, żeby lęki Was hamowały w życiu. Jeden lęk, lęki, ale też uwaga, tego nie można tłumić, to trzeba przepracować, zastanowić się, z czego to wychodzi, skonfrontować się i puścić. A zatem taka pierwsza energia, no i jest 7 buław. Siódemka buław pokazuje, że my możemy czuć się zagrożeni, że my możemy mieć wrażenie, że otoczenie na nas naciska, że musimy się bronić przed kimś lub przed czymś. W siódemce buław czasem, słuchajcie, mamy potrzebę przekonywać siebie wręcz do pewnych rzeczy. Jest trochę napięcia w tej karcie. Natomiast, zobaczcie, trzymajcie się swoich wartości. Nie poddawajcie się lękom, nie poddawajcie się opozycji, nie poddawajcie się niczemu. Bądźcie asertywni i wobec siebie, i wobec otoczenia. Trzymajcie się swoich wartości, nie odpuszczajcie ich. Walczcie o to, co... Walczcie, no może brońcie tego, co jest dla Was ważne. To jest karta, która zachęca dzisiaj do asertywności, ale też do mierzenia się z tym, czego właśnie się boimy. Czyli tutaj do przepracowania lęki. Niektórzy mogą czuć się nadmiernie zagrożeni w siódemce buław. Na przykład dotyka Was głos krytyki z otoczenia. Ktoś może wyrazić zdrową lub nie krytykę w Waszą stronę i Wy możecie to bardzo osobiście odebrać. Najprawdopodobniej dlatego, że trafia to w Wasze czułe punkty i właśnie jakiś lęk wewnętrzny. Zatem to jest do przepracowania. Bliźnięta na dziś. Co mam dla Was? Nadchodzi nowy początek. Nów księżyca po prostu. No fantastyczna energia. O, dwójka kielichów. To ja bym powiedziała, że nadchodzi nowy początek dla Was związany ze strefą uczuć lub ze strefą partnerstwa. To nie musi być tylko partnerstwo romantyczne, ja o tym zawsze przypominam. To jest bardzo często kwestia zawiązania współpracy z kimś, przyjaźń, rodzeństwo i tak dalej. Nadchodzi nowy początek, więc może być to zupełnie nowa relacja, ale może być to także nowe wyznanie miłości, przyjaźni. Możecie dzisiaj sobie zdać sprawę z tego, wow, że ja właściwie mam taką osobę wokół siebie, już długo nie doceniłem jej, teraz widzę, że to jest jakby, że ta znajomość wchodzi na wyższy level, tak? Natomiast Tutaj jest jakby szansa dzisiaj na jakąś nową relację, ale zobaczcie, tutaj jest napisane, że jestem warty najgłębszego rodzaju miłości. I to jest dla mnie taki sygnał, obok tego nadchodzi nowy początek, że być może ten początek nie ma miejsca wcale naokoło Was, tylko wewnątrz. Bo to jest jakby kwestia zdania sobie sprawy z tego, że ja jestem warty tej miłości, że ja jestem warty tego uczucia, a kiedy my to zaakceptujemy i przyznamy sobie to i poczujemy tę miłość do siebie, to zaraz będziemy mieć lustro, nie? Będziemy mieć osoby, które docenią nas tak samo naokoło siebie, więc być może chodzi o miłość własną tutaj. Biorę to też pod uwagę. No ładną macie kartę. No w ogóle bym się nie zdziwiła, gdyby tutaj dzisiaj się okazało, że jakieś nowe relacje bardzo wartościowe w Waszym życiu się pojawiają. Raczki na dziś. Wszystkiego dobrego dla osób, które dziś mają urodziny. Słuchajcie, macie tutaj pełnię księżyca w Skorpionie, czas uwolnić się od tego, co negatywne. A że karta była odwrócona, to powiedziałabym, że nie ma łatwości w tym. A macie Króla Mieczy, więc być może warto jakby zasięgnąć rady tutaj specjalisty. Bo jeżeli ta karta była odwrócona, to znaczy, że wiemy, że jest czas, żeby się uwolnić od tego, co negatywne, ale nie potrafimy tego zrobić. Słuchajcie, to mogą być różne sprawy urzędowe, emocjonalne, zdrowotne. Na ratunek przychodzi Król Mieczy i to jest bardzo często karta, która radzi, aby naprawdę zasięgnąć porady specjalisty. Ja wczoraj zaczęłam robić czytanie tygodniowe, którego niestety nie udało mi się zrealizować ostatecznie, ale już nie będę wchodzić w szczegóły, bo miałam zwariowany dzień. Ale też był Król Mieczy, słuchajcie, u Was. Czyli od razu jakby, że warto gdzieś tam w stronę, nie wiem, lekarza, prawnika, adwokata, urzędnika iść, bo sami możecie nie znaleźć rozwiązania na rozterki, w których jesteście. Więc na dzień dobry mamy informację, że najlepiej by było jakby w kwestiach odcięcia tego, co negatywne, posiłkować się kimś, kto się na tym zna. To, co negatywne w Waszym życiu. Bo tu nie chodzi o to, słuchajcie, to z czym się zmagacie może wcale nie być negatywne dla innych, ale to, co w tym momencie negatywne jest w Waszym życiu. Wam się tutaj, moi drodzy, rysuje też wodnik na dzisiaj w energii, no i skorpion, ale jeżeli nie chodzi o kwestię urzędnika, prawnika, lekarza, to tutaj jest napisane, aby ufać swojej zdolności do podejmowania decyzji strategicznych, opartych na logice, rozumie, a nie uczuciach. I być może, jeżeli nie potraficie się od czegoś uwolnić, na przykład emocjonalnie, to tu trzeba z pozycji logiki i strategii zadziałać, czyli mieć plan, odciąć, bardzo konkretnie do rzeczy podejść. Takie mam dla Was informacje. Ok.
<clears throat> Lew na dziś. Czas dawania, a nie brania. No nie mogę uwierzyć, słuchajcie, bo ja wczoraj zaczęłam robić czytanie, a mówię to po trzeci znak, czytanie tygodniowe. Nie udało mi się go ukończyć, miałam szalony dzień niestety, więc zrobiłam kartę radę. Baran, rak i wy, a takie trzy znaki zdążyłam zrealizować. Dokładnie ta sama karta z księżycologii wypadła i u Was jest czas dawania, nie brania i to się wczoraj pojawiło. Ja Wam powiem, co tam było w tej tygodniówce, bo ja ją pamiętam dla Was. A tam było, lewku, żeby trochę zwolnić. Że tak troszkę w tym tygodniu możesz mieć tendencję do patrzenia na wszystko przez pryzmat ja i ja i jeszcze raz ja i tylko to, co jest dla mnie korzystne. I na podstawie tego możesz podjąć pewne decyzje, które no w ostatecznym rozrachunku nie będą dla Ciebie dobre. I żeby skłonić się bardziej w stronę kompromisu i w stronę drugą, tak? Bo tam były dwie strony zawsze, czy to w związku mi się to pojawiło, czy w życiu codziennym, czy w pracy również u Was. Więc no, czas dawania, a nie brania. Tutaj trzeba troszkę jednak wejść w energię bardziej otoczenia przez pryzmat innych ludzi też spojrzeć niż tylko ja. Ta karta sama w sobie już zachęca do pewnego kompromisu. A co macie tu? Macie siłę, to jest Wasza karta, lwy, więc ja nie mam wątpliwości, że Wy macie tę moc, że Wy macie tę siłę dzisiaj, że... No ale karta siły też ma swoje cienie, bo to jest jakby cień znaku lwa, czyli mocny egocentryzm, że tak powiem, zmuszanie nawet pewnych osób naokoło nas do tego, żeby się nam podporządkowały. To jest ten lew, który warczy na innych, nie? Więc ja nie mam wątpliwości, że Wy macie tę siłę, że Wy jesteście w stanie poradzić sobie ze wszystkim, co staje na Waszej drodze, ale uważajcie, żeby ktoś naokoło Was nie ucierpiał z tego powodu, bo dzisiaj jesteście w takiej karcie bardzo wielkiej mocy, a jednak należałoby postarać się wziąć inne osoby pod uwagę, żeby tutaj no tak troszkę słabsze energetycznie jednostki nie zdeptać <laughs> najzwyczajniej. Ale jesteście w swojej energii, więc wykorzystajcie to jak najlepiej, w jasnych stronach, a nie w cieniach. Ok, idziemy dalej. No to przechodzimy do Panny na dziś. Nie pozwól, by przeszłość Cię hamowała. Także tutaj już pierwsza informacja dla Was, że może być dzisiaj naleciałość wpływów z przeszłości, ale nie pozwólcie, żeby w jakikolwiek sposób emocjonalny, życiowy Was to zahamowało. Co mamy tu? Sprawiedliwość. Sprawiedliwość jest kartą rzeczywiście taką, która może nam się tutaj skojarzyć z urzędami, sprawy sądowe i tak dalej. Coś do załatwienia, coś do podpisania, rozwiązania, notarialne sprawy i tak dalej, tak? Żeby tutaj uporządkować przeszłość, no szczególnie urzędowo. Także dzisiaj jest dobry dzień na to.
Tutaj waga Wam się rysuje w energii, zatem też może być relacja dotycząca takiej osoby. No nie pozwólcie też, żeby taka relacja Was hamowała, szczególnie jeżeli już jest ta relacja w przeszłości. Ale sprawiedliwość ogólnie zachęca do tego, żeby pewne rzeczy podsumować. Wy już możecie wyciągnąć wnioski na pewne tematy i podjąć bardzo racjonalną decyzję. Karta sprawiedliwości, mówcie, przyznajcie przed sobą prawdę, bo to jest ważne, żeby tutaj logicznie, tak bardzo racjonalnie spojrzeć i realnie wyważyć straty i zyski sytuacji, w której się znalazłem, bez upiększania, bez różowych okularów, bez cieni i tak bardzo racjonalnie, a Wy to potraficie zrobić, bo Wy jesteście znakiem bardzo intelektualnym, no po prostu zauważyć, co jest dla Was dobre, a co nie, tak? Czy też przyznać sobie pewne rzeczy, bo to jest też karta konsekwencji. My tutaj już wyciągamy wnioski, one są gotowe. Tak jak mówię, może jest to dobry dzień na to, żeby urzędy ogarnąć, układać pewne sprawy, które być może ciągną się z przeszłości. Oki. No to co mamy dla wagi? Dla Was mamy jesteś wystarczająco dobry, zatem jeżeli dzisiaj macie jakiś tam taki moment zwątpienia w siebie, czy gdzieś tam zaniżonej samooceny, bo takie dni też są. My możemy być naprawdę pewni siebie, a czasem mamy niską samoocenę. Ja mam takie uczucie, że to barany tak mają, że bardzo często te znaki są pewne siebie, zawsze praktycznie. I wszyscy to mogą mylić z tym, że te znaki mają wysoką samoocenę, albo lew zodiakalny, bo to też tam gdzieś się może pojawiać. A tak nie jest. My też czasem czujemy się beznadziejni, ale to nie odbiera nam sprawczości życiowej, nie? Czasem jest odwrotnie, że my mamy wysoką samoocenę i wiemy, że jesteśmy warci naprawdę wiele, ale mamy niepewny dzień, czujemy się niepewnie dzisiaj. Jedno nie wyklucza drugiego. Czegokolwiek u Was to nie dotyczy, jesteście wystarczająco dobrzy. Zatem to, że jesteśmy wystarczająco dobrzy, to znaczy, że nie musimy sobie czegoś udowadniać lub nikomu. Właściwie nie musimy nic udowadniać, ale to jest też karta, która mówi, nie musisz spoczywać na laurach, bo jesteś wystarczająco dobry i stać cię zrobić więcej, nie? Więc w zależności, gdzie tam jesteście, do niczego się nie zmuszać, na pewno robić wszystko z potrzeby serca, a nie z potrzeby udowodnienia sobie czegoś. A co mamy tu? Mamy pustelnika, macie dwukrotnie pannę zarysowaną, bo tu jest pełnia księżyca w pannie, tutaj jest pustelnik, czyli panna zodiakalna. Zatem ja podejrzewam, że też taka osoba może gdzieś tam wokół Was się pojawiać, zwłaszcza że panna ma wagę zarysowaną bardzo mocno, bo jest Wasza karta i to wielkie arkana, więc podejrzewam, że może być relacja waga-panna ważna. Ale słuchajcie, pustelnik, no i właśnie, to jest znowu to. Przyznać sobie, że moja ścieżka, którą wybieram, jest dobra. Ja nie muszę nikomu niczego nic udowadniać.
Podążam swoją własną ścieżką, sam wiem, co jest dla mnie najlepsze, jestem wartościową osobą. Pustelnik rezygnuje z życia materialnego, on widzi wartość samą w sobie, w życiu. Tam nie trzeba się otaczać, słuchajcie, jakimiś pięknymi rzeczami, żeby poczuć wartość tego życia. Więc to jest kwestia umiejętności docenienia siebie, swojego życia, swojej ścieżki, nie porównywania się do nikogo ani niczego. To jest dzisiaj ważne. No tak jak mówię, no po prostu relacja z panną zodiakalną tutaj pewnie się rysuje. Ale też mam takie wrażenie, żeby dzisiaj postawić na autentyczność, żeby nie zakładać maski, nie udawać nikogo ani niczego. To jest bardzo ważne dla Was dziś. Wagi to teraz Skorpiony na dziś. Twoja ciężka praca przynosi owoce. Ta karta pojawiła nam się odwrócona. Więc możecie mieć wrażenie, że się staracie i staracie i staracie nad czymś i nie ma rezultatów. One przyjdą spokojnie, one mogą być z opóźnieniem, ale owoce będą. Natomiast jeżeli ta karta pojawia się odwrócona, no to też muszę powiedzieć, Skorpionie, nic się nie stanie bez Twojej ciężkiej pracy dziś. Jeżeli liczysz na to, że się pojawią rezultaty i tak dalej, musisz wnieść w to działanie dużo ciężkiej pracy, żeby coś się zadziało. Macie nów Księżyca w Koziorożcu, czyli tutaj jakby ta saturnowa energia z Księżycem, czyli nic się samo nie zadzieje, my musimy się mocno napracować. I gdyby ta karta była w pozycji prostej, to powiedziałabym fantastycznie, zadziałaliście, dzisiaj są owoce, ale mamy ją odwróconą, więc ja bym powiedziała, nie możecie być dzisiaj zależni od czynników zewnętrznych. Musicie postawić tylko i wyłącznie na swoją wytrwałość i na swoją ciężką pracę. A tutaj mamy Królową Mieczy i to jest karta, która mówi myśl niezależnie, tak? Czyli nie możesz polegać na nikim ani niczym. Musisz myśleć niezależnie, musisz chronić tego, co jest dla Ciebie ważne. Królowa Mieczy jest bardzo niezależną jednostką. Ona sama stara się na swój sukces. Ona jest zależna stuprocentowo od siebie. Zatem powiedziałabym, no nie spoczywamy na laurach, nie czekamy, aż ktoś coś załatwi. Bierzemy sprawę w swoje ręce i chronimy tego, co jest dla Was ważne. Bardzo możliwe, że dzisiaj jakaś rozmowa Was również czeka. Taka ważna rozmowa. Podczas tej rozmowy należy zachować zimną krew, mieć argumenty. Ta rozmowa ma być przeprowadzona na poziomie profesjonalnym. To może być rozmowa z prawnikiem na przykład, tak? Czyli no taka bardzo urzędowa rozmowa. Chrońcie tego, co jest dla Was ważne. Nic się samo nie zadzieje. Waga i koziorożec, takie znaki dzisiaj mogą mieć na Was wpływ. Strzelec na dziś. Poddaj się bóstwu. To jest karta, która ewidentnie zachęca do tego. A zobaczcie, bliźnięta miały nów, a Wy macie pełnię, jesteście opozycją. No super się to ułożyło. No dobrze, pełnia, poddaj się bóstwu, idź z prądem. Nie buntuj się, nie próbuj działać wbrew czemuś, nie próbuj forsować czegoś na siłę, idź z prądem, bo zobaczysz, że jakby ta ścieżka najmniejszego oporu będzie najlepsza dziś. A mamy piątkę buław, więc ja mam Was w energii szarpania się z losem.
Wy możecie komuś coś chcieć udowadniać, coś na kimś czy na czymś forsować, pojawi się presja i tak dalej. Nie ma sensu. To jest karta, która mówi o tym, że jest zagrożenie konfliktu. On najczęściej w moich czytaniach jest wewnętrzny, ale może być też zewnętrzny. Co by się nie działo, tutaj jest napisane, stój przy swoim zdaniu, jasne, ale szukaj spokoju, pokoju. Nie forsuj, bo my w piątce buław naprawdę mamy tendencję do tego, żeby forsować coś na siłę, żeby wkładać presję, jakiś wyścig szczurów. Sami później mamy dysonans, bo już nie wiemy, czy robimy to, co chcemy, czy robimy to, co czujemy, że mamy zrobić. Udowadniamy komuś coś, kłócimy się, bez sensu w ogóle nie ma sensu, słuchajcie, to Saturn w lwie, czyli opór, nie? W lwie, który chce przejąć kontrolę nad wszystkim. Więc poddaj się bóstwu, idź z prądem, nie walcz z wiatrakami. Taką dzisiaj mam informację dla Ciebie. Co nie znaczy, że macie odpuszczać to, co jest dla Was ważne. Być może nie trzeba nikomu nic udowadniać, tak? Nie walczymy z wiatrakami. Okej, koziorożec na dziś. Uwierz w niemożliwe. Ta karta jest odwrócona u Was, więc ja czuję, że Wy nie wierzycie. Uwierz w niemożliwe. Ja widzę dwie opcje, ale ta cesarzowa tam jest, więc raczej to będzie w pozytywie, ale widzę dwie opcje, że albo koziorożec, chociaż to mi do Was nie pasuje w ogóle, no ale też nie samym znakiem słonecznym człowiek żyje. Albo koziorożec właśnie zdaje się na los i mówi, wierzę, że to się uda. I to jest tak nadmuchane, że po prostu nieracjonalne, że nie ma szans, żeby coś się udało, ale Wy sobie mówicie, na pewno się to uda i inwestujecie swoją energię w coś, co potencjału w ogóle nie ma. Ale nie sądzę, bo mamy cesarzową, więc powiedziałabym, że będzie trochę odwrotnie. I ta pierwsza opcja, czyli ja wierzę, że to się uda, chociaż wszystkie znaki na niebie mówią, że nie, dotyczy najprawdopodobniej relacji z kobietą. Więc tutaj należałoby się zastanowić, czy nie inwestujemy w relację z kobietą, która nie jest warta zachodu. Najzwyczajniej, bo to się nie uda najprawdopodobniej. Ale jeżeli nie chodzi o to, i skłaniałabym się teraz do interpretacji drugiej, czyli tej, o której teraz mówię, że być może macie problem uwierzyć w to, że będzie dobrze, że być może myślicie o tym, ta sytuacja jest skazana na porażkę. A co Wam przynosi Wszechświat? Przynosi Wam cesarzową, czyli obfitość w każdej formie. Bo to jest karta, która mówi, że jeżeli my wierzymy i mamy plan i chcemy coś zrobić, to zaraz Wszechświat daje nam taką furteczkę. My otwieramy te drzwi i widzimy, tam mamy wszystkie narzędzia, których potrzebujemy, żeby ukończyć, zrealizować to, w co wierzymy lub nie. No to też trzeba trochę uwierzyć w to niemożliwe, wiecie, bo to, co może Wam się wydawać dziś niemożliwe, wcale takim nie jest. Cesarzowa przynosi rozwiązanie na wszystko. Po prostu. Ona taka jest. To jest kobieta, która robi coś z niczego. I może być taka kobieta wokół Was, która Wam da na przykład mądrą radę, ale to jest Wasza energia kreatywności, to jest płodność. Przecież dopóki nie istniała nauka, biologia, medycyna i tak dalej, my nie do końca wiedzieliśmy, jak to jest, że kobieta rodzi dziecko, nie? Jak to jest, że z tej komórki mojej i Twojej stworzy się życie, cały człowiek, tak? My nie rozumieliśmy DNA i tak dalej. Zatem No to było bóstwo po prostu. No człowiek musiał uwierzyć w niemożliwe, bo jak to jest możliwe, nie? Że ta kobieta jeszcze to nosi to ciało w sobie, no to jest ciąża też, nie? I je urodzi, i urodzi człowieka, który ma duszę. To się wydaje nierealne po prostu, nierealistyczne. A jednak jest, więc uwierzcie w to niemożliwe, bo cesarzowa przynosi płodność. Więc jeżeli nawet macie wrażenie, że ja nie połączę tych elementów, że to nie wyjdzie, to ja Wam mówię, że wyjdzie. Trochę radości, trochę przyjemności w to wszystko wnieść i zrealizujecie wszystko, czego chcecie. Ale tak jak mówię, jeżeli tutaj ktoś wierzy, że ta relacja z tą kobietą na pewno wyjdzie, to ja bym powiedziała, bądźcie ostrożni, bo możecie chcieć inwestować w relację z kobietą, zrobić z tej kobiety żonę, matkę swoich dzieci, a ten związek może nie być korzystny dla Was, więc tutaj warto byłoby się zastanowić. Dobrze, dzisiaj też koziorożec może mieć do czynienia z wagą lub z bykiem. Wodnik na dziś. Pewność siebie to klucz do sukcesu. A zatem dzisiaj no, pewność siebie jest Waszą najważniejszą sprawą. Słuchajcie, to jest Wasza opozycja, lew. Czyli należałoby trochę w tę energię lwa wejść. Ja nie sądzę, że wodniki są niepewne siebie. Nawet zauważyłabym, że w moim otoczeniu to były jedne z najbardziej pewnych siebie osób. Ja w ogóle mam wrażenie, że wodniki mają dość mocne ego, a przy czym przypisuje się to szczególnie lwom, nie? Ale ja jednak no, nie uważam. No chyba że to jest taki system obronny wodników w moim otoczeniu, że taka nadmierna pewność siebie właśnie ma przykryć jakieś wątpliwości wewnętrzne, ale to są tylko moje doświadczenia. Słuchajcie, ja mam w otoczeniu zawsze najbliżsi przyjaciele to są osoby spod znaku wodnika i zawsze, zawsze tak jest. Ale też właśnie jedna wodniczka nauczyła mnie tego. Mówiła zawsze, wiesz co, jak nie czujesz się pewnie, to udawaj, że jesteś pewna siebie i w końcu w to uwierzysz. <laughs> Także jakby gdzieś to tam jest. No ale słuchajcie, dzisiaj pewność siebie to Twój klucz do sukcesu. Nie pozwalać sobie na wątpliwości, głowa do góry. Nawet jeżeli gdzieś brakuje Wam wiedzy, brakuje Wam zdolności praktycznych na przykład w pracy, to Wy to nadrobicie pewnością siebie w dyskusji i tak dalej. Zatem to jest dzisiaj dla Was klucz. A mamy tutaj królową kielichów. Zatem królowa kielichów faktycznie może powodować takie mocniejsze zetknięcie się ze swoją wrażliwością, co u niektórych może gasić pewność siebie. Ja często tak mam, że kiedy tam jakoś mocno wejdę w swoją wrażliwość, to nagle się czuję trochę niepewnie, nie? Mam te uczucia, emocje, nie do końca też się umiem w tym poruszać czasem. A ja jestem baranem zodiakalnym, więc to jest woda, ja jestem ogniem, więc trochę ten ogień zostaje przygaszony. Rozumiecie, o co chodzi. Więc u Was jest tak, że ta królowa kielichów rzeczywiście może dawać Wam taką mocniejszą relację ze swoimi uczuciami dzisiaj, ze swoim sercem, co może powodować zwiększoną wrażliwość, a zwiększona wrażliwość nie pomaga w pewności siebie. Oczywiście tam jest gdzieś złoty środek i da się to wyrównać w takiej zdrowej pewności siebie, ale czasem my po prostu z królową kielichów mamy nastroje. I to jest bardzo często karta, która mówi, że musimy sobie poradzić ze swoimi stanami psychicznymi lub takimi psychologicznymi lub emocjonalnymi, które nam towarzyszą, bo one mogą być dzisiaj bardzo zmienne. Więc też nie pozwólcie, żeby to wpłynęło. I jeżeli gdzieś czujecie się niepewnie, emocjonalnie, nie umiecie się poruszać, jest jakaś wątpliwość, to jest rak, nie? Mówi się, że raki są najbardziej bojaźliwe, czyli ten strach gdzieś tam może być emocjonalny. No to nawet jeżeli ma być to maska, to zakładamy tę maskę pewności siebie i nadrobicie w tym. Szczególnie jeżeli macie dzisiaj jakąś ważną rozmowę, czy trzeba coś zrobić i tak dalej. Ale już to zostawmy ten temat. Królowa kielichów to może być po prostu rak zodiakalny, który rysuje się w Waszej energii, ale to jest karta, która zachęca do tego, aby ufać sobie, ufać swojemu sercu, swojej wiedzy, iść za tymi uczuciami dziś. Ja też mam wrażenie, że bardzo pomocna osoba dzisiaj się może pojawić wokół Was, bardzo wspierająca, ale Wy także możecie komuś dać wsparcie emocjonalne i być dla kogoś, dać komuś tę pewność siebie, wzrastać. No, wodniki, ja to widzę często, wy tak jakby... To jest też, barany też to robią, ja to zauważam, że wodnik i baran bardzo buduje swoich przyjaciół, że wkłada w tę pewność siebie, w tę osobę i to jest super, więc ja Was widzę dzisiaj w takiej energii. Okej, bo się u Was rozgadałam, idę dalej. Rybki na dziś. Czas na działanie. Nów księżyca w baranie. Zatem karty namawiają Was do tego, żeby przejąć inicjatywę. Nic się samo nie zrobi. Czas działać. To jest też karta, która bardzo często, słuchajcie, pojawia się dla ryb, szczególnie tych, które mają, i teraz tak, albo Księżyc, albo Merkury, albo Wenus, albo Mars lub ascendent w baranie. A często macie Merkury, Wenus, Mars, no, gdzieś tam. Ale okej, czas na działanie. Jest piątka denarów, zatem rybki, pokazuje mi się, że może być jakiś zakręt życiowy. Ja nie wiem, czy zdrówko, czy kwestie związane z kasą, czy brak pracy, bo to jest karta, która mówi, że ja czuję się wybrakowany gdzieś. Najczęściej materialnie lub fizycznie, jakiś zakręt życiowy. Po pierwsze trzeba uwierzyć, że nigdy nie jesteście sami i że macie wsparcie, tylko w piątce denarów my musimy poprosić o to, tak? Albo nie poprosić, tylko powiedzieć, hej, ja potrzebuję wsparcia. Ale też karty pokazują, że faktycznie jesteście w sytuacji jakiejś niekomfortowej, być może materialnie, więc mówię do osób, z którymi to rezonuje, czas na działanie. Słuchajcie, samo się nie stanie. Denary są o kuciu własnego losu. My nie liczymy tutaj na wpływ otoczenia, to jakby tu chodzi o pracę, więc czas na pracę, czas na działanie, trzeba przejąć inicjatywę. I jeżeli czujecie, że jesteście na takim zakręcie życiowym, spokojnie się z tego wydostaniecie. Poprosić o pomoc jak najbardziej, to może być pierwszy krok, ale samo do Was nie przyjdzie. Czas na działanie. Piątka denarów też mówi o tym, że niektórzy mogą czuć się dzisiaj osamotnieni w zmaganiach się z życiem po prostu. Życie jest trudne, życie jest ciężkie, a życie na ziemi nie jest łatwe, ono jest materialne bardzo, tak? My musimy sobie poradzić. Zatem po pierwsze wspierać się innymi osobami, po drugie to jest zawsze tylko okres czasu, po trzecie jest rozwiązanie, jest wyjście z tej sytuacji. Proszę zwrócić też uwagę na kwestie zdrowotne i tutaj jakby karty zachęcają do tego, żeby jakieś badania wykonać, ale też zacząć witaminizować się, mineralizować i tak dalej.
Dobra, kochani, przechodzę do wiadomości od Waszej osoby. Osoby, które wybrały kryształ numer 1, co my tu mamy? Nie wiem, co powiedzieć. Udaję, że nie obchodzi mnie to, że nie dbam o to. Tak? Czyli ktoś tutaj udaje, że mu zwisa, ale wcale mu nie zwisa, tylko ta osoba nie wie, co powiedzieć najprawdopodobniej. Dobrze, kryształ numer 2. Czasem słyszę Twój głos, teraz rozumiem Cię lepiej. Tu są osoby bez kontaktu i ktoś wyciągnął wnioski i teraz rozumie Was lepiej. Czasem słyszę Was głos, bo to jest to, co mówiliście tej osobie kiedyś, tak? Powtarzaliście jej coś, ta osoba nie rozumiała, może się kłóciliście, może mówiła, gadacie bzdury i teraz rozumie to lepiej. Kryształ numer 3. Co tu mamy? Nie jesteśmy dla siebie. Nie jesteśmy dla siebie właściwi, nie jesteśmy dla siebie dobrzy. Muszę skupić się na uzdrowieniu siebie. No zatem tutaj ktoś ewidentnie stwierdził, że ta relacja wnosi więcej strat niż zysków, że trzeba puścić siebie wolno i czas skupić się na uzdrowieniu siebie. Wszystkiego dobrego, dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam.